Jednym z najważniejszych obszarów w naszym życiu to jest oczywiście obszar finansowy. Być może prowadzisz działalność gospodarczą, być może jesteś prezesem spółek kapitałowych, być może pracujesz na etacie lub jesteś w trakcie rozkręcania, procedowania jakiegoś startupu. Oczywiście wkładasz w to ogromny wysiłek i zakładasz, że Twój biznes wejdzie na znacznie wyższy poziom, że wejdzie na poziom, kiedy będziesz czuł się ukontentowany. Ale co jeżeli przyjdzie Ci się zmierzyć dodatkowo jeszcze podczas procedowania i ogromnego wysiłku, jaki wkładasz w ten biznes, przyjdzie Ci skonfrontować się z sytuacją, gdzie Twój pracownik albo klient, czy też podwykonawca okłamie Cię, wykorzysta Cię, wprowadzi Cię w błąd. Czy wystarczy od pracownika słowo przepraszam, czy to załatwi sprawę? Czy wystarczy zwolnienie go i to załatwi sprawę? Być może trzeba go zwolnić, ale czy to załatwia sprawę? Wszystko zależy oczywiście od bólu i kosztów, jakie są, czy powinien naprawić dany pracownik. Być może my wtedy oczekujemy zadośćuczynienia. Być może chcemy odszkodowania za to, co miało miejsce, ponieważ ani zwolnienie, ani forma przeprosin nie jest wystarczająca. A więc oczekujemy, może nie żądamy zadośćuczynienia. Kiedy je otrzymujemy, sprawa zostaje załatwiona. Nie łączymy naszego pracownika, nie łączymy winowajcy, można by powiedzieć, z nami jako z ofiarą. Nie łączymy, nie interesuje nas już dalej ta osoba. Zapłaciła odszkodowanie, zapłaciła zadośćuczynienie, sprawa jest załatwiona, ja mogę z tymi pieniędzmi zrobić co chcę, ja mogę je zainwestować w biznes i tyle. W duchowości jednak tak to nie działa. W duchowości jednak te dwie osoby są ze sobą nierozerwalnie, można by powiedzieć, połączone do momentu nie podleczenia biznesu, ale uleczenia go w stu procentach, doprowadzenia do sytuacji, w której ta, ten biznes, ta okoliczność nigdy więcej się nie powtórzy. A co jeżeli my zwolnimy tego pracownika i zatrudnimy kolejnego i kolejnego i kolejnego, to w konsekwencji dziewiąty czy dwunasty pracownik zrobi dokładnie to samo albo coś podobnego i znowu będzie trzeba rzucić telefonem o ziemię. Czy było to konieczne? Czy tego chcemy? Czy chcemy kolejnego partnera na kilka miesięcy, na kilka tygodni? Nie chcemy. Chcemy kogoś, z kim będziemy szczęśliwi. Chcemy tego biznesu, żeby wszedł w końcu na poziom, w którym my będziemy zadowoleni. Dlaczego nam nie wychodzi? Dlaczego ten partner znowu odchodzi? Dlaczego kolejny pracownik bardziej lub mniej świadomie nie wykonuje swojej pracy w taki sposób, w jaki powinien? Dlaczego znowu nas ktoś próbował albo wykorzystał, okłamał, oszukiwał, zdradzał?
Dlaczego? Dlatego, że po pierwsze nie interesuje nas winowajca. Nie interesuje nas. Co nas ewentualnie interesuje, to jest forma zadośćuczynienia i to ma załatwić sprawę. Tak jednak nie jest. Tak jednak w duchowości to nie działa. A więc jak działa? Weźmy dla przykładu osobę, która choruje na raka. Oczywiście taki pacjent udaje się w pierwszej kolejności do lekarza, który nie jest w stanie ustalić, kiedy dokładnie albo w jakim okresie doszło do zaaberowania, do choroby, do, można powiedzieć, przyczyny tej choroby. Nie wie, czy miało to miejsce kilka miesięcy temu, czy kilkanaście lat wcześniej. Ewentualnie co lekarz może zrobić, to podleczyć tą osobę. Uleczyć się ewentualnie może kto? Często myślimy, często lub najczęściej myślimy, że jeżeli nie jest to lekarz, to mówimy, to jest oczywiście ciało, to jest to sam pacjent. Ale czy kiedykolwiek przyszło nam do głowy, że za tą chorobę może być odpowiedzialna inna osoba i że ta inna osoba może uleczyć tego pacjenta? Czy kiedykolwiek patrzyliśmy na to z tej perspektywy? A więc innymi słowy, czy pracownik nasz, były pracownik, ekspracownik, ekspartnerka może uleczyć nas, może uleczyć nasz biznes, może to wnieść go na inny poziom? Czy w ten sposób kiedykolwiek patrzyliśmy na biznes? Czy w ten sposób kiedyś patrzyliśmy na chorobę? A więc co powinniśmy zrobić? Taka osoba, przede wszystkim taki pacjent, oczywiście nie wie, kto wyrządził mu tą krzywdę, bo nie jest to najczęściej krzywda fizyczna, można by powiedzieć. Nie zdaje sobie z tego sprawy. Nie zdaje sobie sprawy, kto jest winowajcą jego choroby. Sam zadaje sobie pytanie, dlaczego musi cierpieć, dlaczego to jemu akurat się przytrafiło. Takie sobie pytania zadaje. A więc pierwszym krokiem, pierwszym krokiem, z którego powinniśmy zdać sobie sprawę, to jest nie odrzucać tego pracownika, nie odrzucać tego partnera, nie odrzucać, nie wiem, tego podwykonawcy, tego klienta, kimkolwiek on jest, kimkolwiek jest ta osoba. Być może to my jesteśmy winowajcami w stosunku do kogoś i to też powinniśmy ustalić, nie jest to łatwe, nie jest to proste, ale być może to my jesteśmy odpowiedzialni, to my możemy uleczyć, można by powiedzieć, osobę, która choruje, osobę, w której nie wychodzi, osobę, której nie wychodzi biznes, pracodawcy byłego, który nas zatrudniał. My jesteśmy być może tą osobą najistotniejszą. To od nas zależy, jeżeli jesteśmy winowajcą oczywiście, Czy ten biznes komuś wyjdzie, czy też nie, to czy tego chcemy, czy nie, to już pozostawiam oczywiście Tobie do oceny, ale to jest pierwszy krok, zdanie sobie sprawy, że zarówno winowajca, jak i ofiara są ze sobą nierozerwalnie połączeni do momentu, kiedy zostanie ta, ten pacjent w tym przypadku uleczony. A więc oczywiście ten pacjent może się uleczyć i powinien się uleczyć. Komórki, które są w nim, te komórki, które są chore, one zachowują się po prostu tylko w inny sposób. Komórki są te same, komórki są te same, tak samo jak weźmiemy nos, uszy, ręce, oczy, przecież pochodzą z tego samego D N A. Pochodzą z tej samej spermy, można by powiedzieć, z tego samego nasienia. Tak samo komórki, komórki są te same, tylko część z nich zachowuje się behawioralnie inaczej, w inny sposób. I to zachowanie należy odwrócić. I to zachowanie, albo na to zachowanie tych komórek największy wpływ, największy wpływ ma winowajca. Największy. To on, jeżeli wiedziałby o tym, co zrobił, jak zrobił, komu zrobił, poprzez transformację swojej egoistycznej samoświadomości czy świadomości, kiedy zacznie ją transformować, uleczy tego pacjenta. Uleczy go, nie podleczy, ale go uleczy. Vera po, jera p. Oznacza nie podleczyć, ale uleczyć. Musi uleczyć. Musi uleczyć. Nie uleczy go lekarz, nie uleczy nas psycholog, może nas podleczyć adwokat, podleczyć mecenas, podleczyć doradca podatkowy, czy doradca podatkowy. Mogą nas podleczyć, podleczyć problemy, ale nie uleczyć. Uleczyć może tylko winowajca. A więc jeżeli te dwie osoby są świadome, jak w biznesie, jak ten pracownik i pracodawca, że są ze sobą połączone, że to nie jest przypadek, to powinny ustalić ze sobą, pomimo tych problemów, przez które przechodzą, pomimo tego, że nie chcą ze sobą rozmawiać, powinny ustalić, co jest na rzeczy. Więc w przypadku tego pacjenta oczywiście, ten pacjent być może powinien z jakiegoś powodu, nieznanego nam powodu, przejść przez tą chorobę, przejść przez jakąś formę cierpienia. Być może sam powinien zostać pobudzony przez tą chorobę, przez to cierpienie do pewnej przemiany myślenia też, że być może to on w jakiś sposób, w podobny sposób myślał, zazdrościł czy osądzał innych ludzi. Ta energia jest oczywiście połączona, jesteśmy ze sobą energetycznie połączeni, nie ma co do tego żadnej wątpliwości. Więc być może i on musi zdać sobie z tego sprawę, przejść przez ten proces choroby, ale może zostać niepodleczony, może zostać uleczony. To jest najważniejsze. Natomiast Winowajca, osoba, która zrobiła to, powinna być w pełni świadoma, co zrobiła, kiedy to zrobiła, dlaczego to zrobiła, dlaczego to robiła. Spojrzeć we własne, można powiedzieć, wnętrze swojej świadomości, zobaczyć ból, poczuć ból, jaki wyrządziła tej drugiej osobie, spojrzeć w szczegóły, dlaczego tak się zachowuje, zobaczyć, że jest to egoizm, że jest to forma egoizmu jego czy jej i transformować go, pracować nad przemianą tego egoizmu. I uwaga, w momencie, kiedy szczerze, kiedy szczerze zacznie pracować nad tą formą transformacji swojego egoizmu w tym danym obszarze, wtedy zacznie nie podleczać, ale uleczać tego pacjenta, uleczać tą osobę, która cierpi, tą ofiarę. Zacznie ją nie podleczać, ale uleczać. Mało tego, zacznie też uleczać siebie i wszystkie obszary, nie tylko obszar biznesowy, nie tylko obszar związany ze zdrowiem, ale wszystkie inne obszary, które występują i są zaaberowane w jego świadomości, do tego stopnia, że będzie on czuł różnicę w swoim życiu, bo on też będzie uzdrawiany, on też będzie odblokowywany. Mało tego, cały wszechświat, inni ludzie, wszyscy pozostałe osoby, które, tak jak wiemy, jesteśmy one, jesteśmy jeden, będą uleczane. Dlatego tak istotne jest, abyśmy zdawali sobie z tego sprawę, że jeżeli, jeżeli my wiemy, jeżeli zdajemy sobie sprawę, że myślimy o kimś, że zazdrościmy komuś, że nie możemy odpuścić, że osądzamy kogoś, to jest to pierwszy krok, gdzie my wyrządzamy. Może jest to nasz pracodawca, może jest to nasz wspólnik, może jest to nasz pracownik, a może nas to małżonek albo partner. Wyrządzamy mu krzywdę. Wyrządzamy mu krzywdę, jesteśmy winowajcą tego, co się wydarzy, tego, jak będzie cierpiał. A więc, jeżeli być może ty cierpisz, być może znasz kogoś, kto cierpi, ale być może ty wiesz, że jesteś winowajcą, w zależności od tego, jak jesteś szczery ze sobą, że jesteś winowajcą pewnej rzeczy, że możesz być winowajcą, poszukaj w sobie, poszukaj w sobie tej formy świadomości, która jest formą egoistyczną. Poczuj ból, który wyrządziłeś tej drugiej osobie. Poczuj ból, czy to finansowy, poczuj ból, czy to, czy to osoby, która cierpi fizycznie. Poczuj ten ból. Zobacz w sobie, jaka jest to forma, jaka jest to forma twoich działań i zacznij pracować nad nią. Zacznij transformować szczerze tą formę egoizmu. Jeżeli szczerze do tego podejdziesz, jeżeli szczerze będziesz nad tym pracował, to nie tylko uzdrowisz tą drugą osobę, ale uzdrowisz też siebie samego, uzdrowisz też swój biznes, uzdrowisz też swój związek, swoją karierę zawodową, uzdrowisz też swoje ciało.
Kontynuuj to transformację, kontynuuj ją przez czterdzieści dni. Nie spróbuj, ale zrób co w twojej mocy. Zrób co w twojej mocy, aby transformować tą jedną rzecz. Wystarczy jedna rzecz. Przez te czterdzieści dni i zobaczysz, przekonasz się o tym, jak bardzo może się zmienić życie osoby, osoby, którą zraniliśmy i nasze życie.